Siemanko, z tej strony Alexinio, przed nami kolejny odcinek z kariery Juventusem, przed nami dwudziesta szósta kolejka Serie A, mecz z Hellasem Verona, Hellasem, który jest na dwunastej pozycji, my na szóstej, ale na samym wstępie chciałbym Was poinformować, że około godziny siedemnastej pojawi się ankieta, w której będzie można zagłosować, czy mam rozgrywać jedno spotkanie na odcinek, czy też może mam nie rozgrywać w ogóle tych spotkań. Także dajcie znać, co o tym myślicie. Jest to gdzieś propozycja jednego z Was, abym rozgrywał chociaż jedno spotkanie na odcinek, albo w ogóle po prostu jak czasami grał te spotkania. Także będzie możliwość głosowania w tej ankiecie. Przypominam, że około godziny siedemnastej się ona pojawi. Także zachęcam do głosowania. No ale wydaje mi się, że w tej karierze nie będziemy już grać, tylko ją dokończymy sobie na symulacjach i ewentualnie od nowej kariery byśmy już sobie grali co jakiś czas mecz, no bo tutaj jednak jesteśmy tylko Fabio Cannavaro i tutaj nasz zespół ma być dobrze prowadzony w symulacjach. A my przechodzimy już do meczu z Hellasem Verona. W Hellasie mamy Montipo w bramce, Magnani, Dawidowicz, Günther, Faraoni, Tameze, Ilic, Doig, Henry, Ivoni i Funes Mori, także jakaś tam ekipa jest niezła. W poprzednim meczu remis u nas na Allianz Stadium z nimi, a teraz wygrywamy trzy do zera. Kovacic, Vlahovic i Kovacic. Fantastyczny mecz Chorwata, też niezły mecz Serba, no z racji na bramkę to gdzieś trzeba jednak odhaczyć, że nasi napastnicy gdzieś tam w formie dalej są. No my symulujemy, przechodzimy do meczu z Fiorentiną, potem mamy Puchar Włoch z A C Milanem, no i gdzieś za tydzień będziemy mieć mecz z Chelsea. Oczywiście w jednej ósmej, tak, jednej ósmej albo jednej szesnastej Ligi Mistrzów. A my idziemy na konferencję prasową. Musimy skupić się na defensywie, chociaż mecz z Hellasem właśnie pokazał, że jednak dobrze w tej defensywie sobie radzimy, no bo czyste konto trzy zero. Wiadomo, no Hellas to nie jest rywal pokroju A C Milan czy Chelsea, ale jednak yy, na czymś fundamenty trzeba budować, tak? Na czymś fundamenty trzeba budować. No a przed nami mecz z Fiorentiną. Fiorentina jest na czwartej pozycji. Jeżeli byśmy wygrali to spotkanie, to już byśmy tylko mieli punkt straty do tej czwartej pozycji, chyba że ktoś Fiorentinę przeskoczy. My niezmiennie w składzie Szczęsny, Mendy, Gvardiol, Bremer, Montiel, Chiesa, Kovacic, Fernandez, Kulusevski, Ziyech i Vlahovic. Z kolei Fiorentina Golini, Michel, Paulista, Martinez, Venuti, Sotil, Barak, Palacios, Bonaventura, Gonzalez i Jovic. Ciekawy skład Fiorentiny, fajny też zespół do prowadzenia kariery. No ale z Fiorentiną pogrom, pięć do jednego, Mendy, Chiesa, Ziyech oraz Vlahovic i Montiel. Dla Fiorentiny Gonzalez, chyba w końcu nasza maszyna Juventusu się zazębiła. No nie powiem, dałem parę wytycznych w naszym zespole. Dokładnie bocznym obrońcom, jednemu środkowemu pomocnikowi, skrzydłowym, co mają bardziej robić. No i chyba to działa. Zobaczymy w meczach z silniejszymi zespołami, tak jak właśnie A C Milan, czy wcześniej przeze mnie wspomniane Chelsea. No ale na razie start odcinka fenomenalny.
No i zdominujemy A C Milan. No jesteśmy pewni swego. Musimy być pewni swego, bo jednak jesteśmy Juventusem. No a Juventus musi być w topce we Włoszech, tak? No nieważne, czy się lubi Juventus, czy nie. My jesteśmy akurat po tej stronie, gdzie bardzo lubimy Juventus, bo go prowadzimy, więc chcemy być w topce, tak? Nie oszukujmy się tutaj. No a my jesteśmy już w półfinale Pucharu Włoch, także byśmy mogli tę szansę wykorzystać i wejść do finału. A w składzie Milanu jest Maignan, czy Maignan, Hernandez, Kier, Hernandez, Dest, Krunic, Brahim, Diaz oczywiście, Bennacer, Rebic, De Ketelaere i Saelemaekers. My wyjdziemy, wydaje mi się, że z małymi rotacjami. Za Kovacicia wystąpi sobie Zakaria. Tylko jego byśmy mogli na S P D. Nie, to wyjdzie Miretti. Niech wyjdzie sobie Miretti, wyjdzie Pellegrini za Mendiego, bo za Bremera wskoczy sobie właśnie omawiany wcześniej Mendy, bo chciałbym, żeby Bremer był gotowy jednak na Ligę Mistrzów. Liga Mistrzów jest troszkę dla mnie ważniejsza. Na ławkę wskoczy Bonucci, a w sumie Di Maria wskoczy chyba za Hakima Ziyecha. No mam nadzieję, że i tak uda nam się pokonać Milan, ale musimy tym składem rotować i wygrywamy dwa do zera. Vlahovic oraz Montiel. Pewne zwycięstwo pomimo, pomimo tych paru zmian. Nie zawodzi Di Maria siedem trzy, nie zawodzi Mendy siedem osiem, nie zawodzi chyba też Miretti sześć cztery, przeciętny występ młodego Włocha. Pellegrini też dobrze zagrał siedem przecinek cztery, także to cieszy. Bardzo mnie to cieszy po prostu, wręcz bym powiedział, że pomimo rotacji w składzie naszej Juve zaczyna wyglądać bardzo dobrze. No ale mamy mecz z A S Romą, tutaj też wyjdziemy troszkę rezerwowym składem. Może być jeszcze lepszy Ferland. Myślałem, że bezpośrednio po meczu z Milanem mamy mecz z Chelsea. Także mój błąd, ale nic nas nie kosztowało. A S Roma, z którą się mierzymy, jest liderem, sześćdziesiąt pięć punktów, także nieźle. Rzymianie sobie radzą. No oczywiście konferencja prasowa, klasycznie przeciwnik ma się mieć na baczności, no bo my jesteśmy w gazie, tak? My jesteśmy w gazie. Trzeci mecz z rzędu wygrany i to trzeci mecz z rzędu wygrany pewnie. Powalczymy do końca o mistrzostwo, no bo nie ma innej opcji, tak? Po dwudziestu sześciu kolejkach, po dwudziestu siedmiu już kolejkach mamy szóstą lokatę dalej. Jak to wygląda? Jak, na ile mamy jeszcze szansę cokolwiek tu zdziałać w tej lidze? Szybka analiza, mamy trzynaście punktów straty do A S Romy, po tym meczu możemy już mieć dziesięć. We Włoszech jest kolejek dwadzieścia, czyli dziewiętnaście. No, mamy trzydzieści osiem kolejek, także jedenaście do końca, więc możemy tu jeszcze niezłe cudy zdziałać, ale możemy też jeszcze zdziałać troszkę zmieniając paru zawodników, żeby mieli siłę. Wyjdzie Richarlison za Vlahowicza, dostanie szansę. Malo Gusto za Montiela, oj, nie Vlahovic za Montiela, tylko Malo Gusto. Chciałbym zobaczyć w końcu Zakarię, ale Zakarię zobaczymy na ławce.
I Baldassini za Pellegriniego na ławce i wydaje mi się, że tak możemy ruszyć na A S Romę. No jednak to jest lider, nie możemy ich za bardzo zlekceważyć, ale parę korek w składzie się przyda i my przegrywamy dwa do zera. Pierwsza porażka w tym odcinku, dwa strzały Romy, dwie bramki. No i niestety zamiast tracić dziesięć punktów do A S Romy, tracimy już szesnaście. No ale przed nami mecz z Chelsea w Lidze Mistrzów. Oczywiście u nas na Allianz Stadium. Przypominam, że pierwsze spotkanie zakończyło się wynikiem dwa do jednego dla Chelsea. No ale w tym spotkaniu nie podłamujemy się porażką z Romą. Także musimy tutaj udowodnić swoją wyższość, swoją pewność siebie, którą zbudowaliśmy w meczu z Milanem, z Fiorentiną i Hellasem Verona, że możemy to też przełożyć na mecze Ligi Mistrzów, no bo tutaj jest nasz priorytet, tak? Jeżeli uda nam się gdzieś zajść wysoko, to może brak tego Mistrzostwa Włoch yy, będzie nam jakoś wybaczony, tak? Nie robimy żadnych zmian, wraca do składu Vlahović, oczywiście Montiel, Nasze, nasze najsilniejsze zestawienie. Z kolei w Chelsea mamy Mendiego w bramce, Chilwell, Koulibaly, Silva, Azpilicueta, Reece James w obronie, w środku pola Jorginho i Havertz, na lewym boku Sterling, na prawym Pulisic i na ataku Aubameyang. Myślę, że to jest skład w naszym zasięgu. No i cóż, oby nam się udało. Czy nam się to uda? Udało nam się wyeliminować Chelsea trzy do jednego. Także w dwumeczu mamy cztery trzy. Fajnie, bo na trzy strzały, trzy bramki. Kulusevski, Bremer, Richarlison. Richarlison wchodzi w przerwie za Vlahowicza i daje nam awans. Także naprawdę super zachowanie Brazylijczyka. No i właśnie na takie momenty Brazylijczyk został przez nas ściągnięty. Eliminujemy Chelsea. Czy ktoś już jeszcze został wyeliminowany? Został wyeliminowany Tottenham przez A C Milan. Okej. Okay. Także no, idziemy coraz wyżej. Mnie to cieszy, no bo ta Liga Mistrzów niewątpliwie nas na pewno ratuje, jeżeli chodzi o opinię zarządu. Tutaj mamy pa- parę raportów, no bo cały czas trzeba zawodników skautować. Nadal masz miejsce w składzie, Filip Kostic. Nie denerwuj się, jesteś dobrym zmiennikiem. Wiadomo, że pewnie byś chciał grać, ale no nie zawsze się da. Polska nazywa na trenera reprezentacji, no byłoby to realistyczne, tak, gdyby Fabio Cannavaro w końcu przyszedł do tej reprezentacji Polski, ale no my jako Fabio Cannavaro się nigdzie nie wybieramy. Z kolei Chiesa wybiera się na prawe skrzydło, na lewe skrzydło wybiera się Filip Kostic, który prosił o to nas, żeby grać. Pellegrini dostanie szansę za Mendiego i to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o zmiany. Nie, jeszcze Miretti za Fernandeza. Miretti niech się zmieni z Kovacicem.
I tak oto ruszymy na Monzę. Na Monzę, która ma w bramce Cragno, Ruganiego, naszego byłego zawodnika, Pablo Mari w obronie, Sensi, Pessina w środku pola, Sofian Boufal, Petagna też myślę, że jest kojarzonym zawodnikiem. No ale nas to nie, nam to nie jest straszne, bo my wygrywamy dwa do jednego. Kostic i Ziyech, nietrafiony rzut karny Vlahowicza, jeszcze Ferland Mendy wchodzi za Bremera. Jak spisał się Miretti? sześć osiem, przeciętnie. Pellegrini siedem jeden. Fajne jest to, że Pellegrini wchodzi do składu i on nie odstaje poziomem od reszty zespołu. Z kolei jak wchodzi Malo Gusto, to on strasznie odstaje od zespołu. No i tutaj nad Malo Gusto musimy się też troszkę pochylić, jeżeli chodzi o przyszły sezon. Czy może dla tego zawodnika lepszym nie byłoby jego wypożyczenie? Po prostu. Jak on ma siedzieć na ławce i się marnować, no to chyba też nie w tym rzecz. A my sobie tam zawsze kogoś znajdziemy. Dostajemy jeszcze dziewięć milionów za Ligę Mistrzów, a my gramy z Sampdorią. Sampdorią, która jest na osiemnastej pozycji. Oczywiście na wyjeździe gramy w Genui. Mam nadzieję, że nasza passa w lidze włoskiej dalej zostanie podtrzymana, tak, jeżeli chodzi o to. Wiadomo, gdzieś tam przerwało nam ją A S Roma, ale ten mecz wymazujemy z pamięci. No i lecimy dalej po zwycięstwo, no bo mimo wszystko, pomimo tej porażki, jesteśmy dalej rozpędzeni, moim zdaniem. No oczywiście do składu wraca Mendy, wraca e, też e, Fernandez, e, Kovacic, tak? Kovacic wraca, czy Fernandez? Już nie pamiętam, kogo ja <laughs> zamieniałem. No ale dobra, nie zmienia to faktu, że w Sampdorii musimy kulnąć i kulamy ją cztery do jednego. Kovacic, Kulusevski, Vlahovic i Vlahovic. Super występ zespołu. No i o tym mówię, wchodzi Gusto za Montiela, sześć jeden, ocena Gusto w wygranym meczu cztery jeden. Yy, także to jest niepokojące. Niepokojące jest to, że po wejściu Gusto też tracimy bramkę. No i naprawdę co do tego chłopaka bym się poważnie zaczął zastanawiać, no bo nie podoba mi się to, a też ściągnęliśmy go z myślą o przyszłości, no ale jeżeli on tak już gra teraz, no to ja się boję, co to będzie za chwilę. No zresztą widzimy po jego moralach, jest sfrustrowany, no ale nie ma się co dziwić. Za jego miejsce skakuje Zakaria, bo Zakaria nam może obskoczyć i środek pola, i środek obrony, także Szwajcar gdzieś tutaj sobie będzie siedział u nas. No a my już przechodzimy do kwietnia, no bo pierwszego kwietnia w Prima Aprilis gramy ze Spezią. Junior chce odejść, Bożko Dragowicz. Tutaj też Jovanowicz, zmiana pozycji, pięćdziesiąt sześć, no niewiele, ale niech ćwiczy chyba podania, no bo jednak jak jest prawym skrzydłem, to bym mógł też umieć podać. Bożko Dragowicz to jesteś ty, o Boże, to sprzedaż będzie. Też tych lepszych juniorów może już bym przesunął do nas, tego sześćdziesiąt dziewięć overalla i sześćdziesiąt siedem. Z racji, że też mają siedemnaście lat, to za niedługo będą krzyczeć, że oni chcą do zespołu, więc uprzedziliśmy to, a tak gdzieś ich morale będą na pewno większe.
No a tak jak mówiłem, przed nami mecz ze Spezią. Spezia jest dwudziesta, my jesteśmy piąci. Yy, także idziemy coraz bardziej w górę. Yy, no, mogę to przesunąć, mogę, super. Yy, będą małe zmiany w składzie, jeżeli chodzi o mecz ze Spezią. Chciałbym, żeby do składu wskoczył Pellegrini. Yy, za Enzo Fernandeza chciałbym, żeby sobie wskoczył Miretti. I to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o rotację. Tak czy nie? Chyba tak. Nie ma co tutaj też za wiele kombinować. Dajmy szansę po prostu tą Pellegriniemu, bo on naprawdę gdzieś fajnie wnosi dobry poziom do grania, ale ze Spezią remisujemy jeden do jednego. Hakim Ziyech dla nas, dla Spezii Szumurodow. Pellegrini pięć osiem. No i tak go chwaliłem, aż w końcu się wylał, ale wylała się cała obrona, bo cała obrona poza Mendim, który wszedł z ławki pięć osiem i Bremerem sześć trzy. Yy, słaby mecz Vlahowicza sześć jeden, dobry mecz Ziyecha, no ale to jest mecz z bramką. No i niestety z ostatnią ekipą Serie A potykamy się, no to też w sumie trochę pokazuje, że tym składem nie możemy sobie za bardzo rotować. A jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, trafiamy na Liverpool. Czy to jest dobre losowanie dla nas? Nie. Na pewno nie. Liverpool jest mocną ekipą. Jeżeli chodzi o FIFA, no w rzeczywistości też tylko gdzieś tam zadyszka jest złapana i to dosyć duża przez ekipę Jurgena Kloppa. No ale myślę, że jesteśmy w stanie pokonać tenże Liverpool. The Reds myślę, że no, muszą być w naszym zasięgu. No, na tym etapie nikt nie jest w przypadku, my też tu nie jesteśmy z przypadku. Pokonaliśmy Chelsea, czyli ich ligowego rywala. Także myślę, że na Liverpool też nam starczy sił. Zwłaszcza, że pierwszy mecz gramy u siebie, więc byśmy mogli tutaj dobrze wypaść. Jeżeli chodzi o Liverpool, to w bramce Alisson, w obronie Robertson, Van Dijk, Militao i Trent Alexander-Arnold. Środek pola to Fabinho, Thiago Alcantara oczywiście i Dani Olmo, a atak to jest Luis Diaz, Thomas Müller oraz Mohamed Salah. No my robimy powrotną zmianę, oczywiście wskakuje Fernandez, wskakuje Mendy do składu. No i idziemy po pewne zwycięstwo, czy tak tym razem będzie? Nie, przegrywamy dwa do jednego z Liverpoolem u nas na Allianz Stadium. Kovacic dla nas bramką, Enzo Fernandez wylatuje w dwudziestej ósmej minucie. No i myślę, że to na pewno zaważyło troszkę o wyniku tego spotkania. No bo jednak jak już od dwudziestej minu-, od dwudziestej ósmej minuty gra się w osłabieniu z Liverpoolem, to ciężko jest coś nadrobić. szesnaście milionów oferuje Liverpool za Di Marię. Spoko, weźcie go sobie. Zawsze to dla nas jest jakiś pieniądz. Spodziewam się po tobie więcej, Zakaria. No i właśnie, mamy tego Zakarię. To może by tego Zakarię też przerobić na środkowego obrońcę. No bo on takim środkowym pomocnikiem to już na pewno nie będzie. Bardziej S P D. A na S O by nam się mógł jeszcze przydać yy, dwa tygodnie. No właśnie, o tym mówię. Na S P jest osiemdziesiąt dwa tygodnie, więc tutaj myślę, że na spokojnie. Na S O i mamy wtedy trzech fenomenalnych środkowych obrońców, tak? No bo mamy Gvardiola, mamy Bremera i mamy Zakarię. No a przed nami mecz z Napoli.
No dostajemy też ofertę kolejną za Di Marię. szesnaście milionów osiemset tysięcy, siedemset tysięcy więcej. Oferuje Bayern Monachium, niżeli Liverpool, no ale pewnie Di Maria pójdzie do Liverpoolu. No ciekawy zwrot akcji, był zawodnik Manchester United. Będzie możliwe, że grał na Anfield. No dla nas mecz za sześć punktów z Napoli i teraz jest natłok dwóch najważniejszych meczy. Nie wiem, czy nawet nie w sezonie, no bo jeżeli Napoli nam odjedzie, to ciężko będzie już ich dogonić, a jeżeli przegramy z Liverpoolem, no to odpadamy z Ligi Mistrzów i totalnie nam się ten sezon posypie, tak? No, będzie to bardzo słaby sezon, jeżeli nie uda nam się nic wygrać. Chociaż dalej jesteśmy w Pucharze yy, Włoch, w Coppa Italia, tak? No jesteśmy już tam w finale po wyelimino-, wyelimino-, <laughs> po odpadnięciu A C Milanu. Tutaj mały chochlik językowy, ale no trudno, zdarza się. No i jeżeli chodzi o mecz z Napoli, no to za Ziyecha wskoczy sobie, no nikt nie wskoczy, yy, no bo chyba nie ma sensu tutaj coś zmieniać. No nie wiem, musimy zaufać naszej podstawowej żelaznej jedenastce. No kondycyjnie najlepiej nie wyglądają, ale trudno. No Napoli musimy pokonać. Pokonujemy dwa do jednego. Vlahovic z dubletem. Kwara dla Napoli. No i najważniejsze jest to, że gonimy w lidze włoskiej. Pytanie, czy jeszcze będziemy mieli za czym gonić, no ale teraz mecz na Anfield z Liverpoolem. No i teraz wszystko się rozstrzygnie. Mecz, nie mecz, tylko Hiszpanie chcą nas do reprezentacji swojej. No a my byśmy chcieli pokonać Liverpool na Anfield, co będzie bardzo ciężkim zadaniem. Zwłaszcza, że gramy bez Enzo Fernandeza, no ale nie mamy też z drugiej strony presji. No bo to Liverpool jest faworytem w tym spotkaniu, a my musimy tylko gonić, tak? No wiadomo, też pod murem będziemy, ale my nic nie zmieniamy, my idziemy tą samą taktyką, idziemy tą samą formacją i praktycznie idziemy tym samym składem. Tylko zastąpimy Enzo Fernandeza, no bo wiadomo, no Enzo nam wypada po niezbyt mądrej grze, mądrej grze, no i tutaj by musiał wskoczyć Miretti albo Denis Zakaria, no i stawi-, sta-, postawimy na Zakarię po prostu. Baldanzi niech sobie wskoczy na ławkę, albo o, Bonucci. Bonucci niech sobie wskoczy, rest, reszta składu, no Kovacic trochę podmęczony, no ale nie mamy innego wyjścia. Teoretycznie byśmy mogli zrobić tak, że ściągniemy im Artura przed meczem, ale to jest trochę nie fair. Yy, no i cóż, czy uda nam się uratować ten mecz? Nie. Odpadamy z Ligi Mistrzów, dwa do jednego przegrywamy z Liverpoolem po raz drugi. Diogo Jota i Luis Diaz dla nas, tylko Hakim Ziyech. No i niestety na etapie ćwierćfinału żegnamy się z Ligą Mistrzów. Yy, pozostają takie zespoły jak Red Bull Lipsk, który wyelimin-, wyeliminował Real Madryt, yy, Atletico Madryt gra z Olimpikiem Marsylią, no a Barcelona gra z A C Milanem. A C Milan pokonał Barcelonę trzy do zera w pierwszym meczu, także to jest taka ciekawostka. Yy, no niestety, ale Idzie nam strasznie słabo, jeżeli chodzi ogólnie o ten sezon. Di Maria przechodzi do Liverpoolu. No i cóż, widzicie, ocena nam bardzo mocno spadła. Koniec zawieszenia Enzo Fernandeza. My jeszcze gramy rewanż z tym Milanem, jeżeli chodzi o Puchar Włoch. No to sobie dogramy jeszcze te dwa spotkania, bo przed nami mecz z Cremonese. No tutaj będą już zmiany. Delikatny urlop paru zawodników dostanie. Miretti, Rich, znaczy Richarlison, Baldanzi. Tutaj sobie wejdzie Kostic do środka pola za Kovacicia, wcześniej omawiany Miretti. Na środek obrony poprosimy Mendiego, niech się tu zamieni z Gvardiolem. Na lewą obronę Pellegrini, za Kulusevskiego nikt. No i w bramce niech będzie Wojtek Szczęsny po prostu. Zagrajmy z tym Cremonese, mam nadzieję, że się nie potkniemy. No potykamy się dwa do dwóch. Baldanzi strzela bramkę oraz Kostic, no tyle dobrego, że nasz nowy nabytek, jakim jest, jest Baldanzi, który zadebiutował bodajże w pierwszym składzie, chociaż strzela bramkę, no ale z Cremonese się potykamy o własne nogi. No i wywalamy się na głupi ryj. No a przed nami mecz z A C Milanem w Pucharze Włoch. Oczywiście pierwszy mecz wygraliśmy dwa do zera. No i tak naprawdę ten Puchar Włoch to jest nasza jedyna chyba nadzieja w tym sezonie, żeby wygrać jakiś tytuł. Myślałem, że wyrzuciliśmy już A C Milan z tego pucharu, no ale zapomniałem, że tu są rewanże, tak? Niestety. No i cóż, najprawdopodobniej w przyszłym odcinku skończymy sezon. Jak go skończymy, to ja nie wiem, ale wiem, że musimy pokonać A C Milan, albo chociaż nie przegrać tego meczu dwa do zera. Przegrywamy dwa do trzech, ale na szczęście awansujemy z racji na lepszy bilans bramkowy cztery do trzech w dwumeczu. Dla nas Bremer, Ziyech, dla A C Milanu Florenzi, Rebic oraz De Ketelaere. No nie, nie podoba mi się to, że przegrywamy u siebie, tak? Okej, awansujemy do finału, ale nie jest to dobra wiadomość, bo też gramy za A S Romą, która nas pokonała, więc przed nami mobilizacja, przed nami mecz z Empoli, no i praktycznie została nam resztka sezonu, bo zostały nam, zostało nam pięć kolejek plus finał Pucharu Włoch. Także przypominam o ankiecie, która pojawi się około godziny siedemnastej. No i cóż, do usłyszenia, cześć!